Jak ci się podoba nowe boisko?
No powiem ci, że spoko jest. Czarny tartan jest tutaj.
Czy są kulki?
No. Fajne boisko ogólnie, co nikt na tobie nie gra. Pusto jest. Przyszliśmy. Wszystko będzie dobrze. Z boiskiem się już zapoznałem.
Także gramy.
Jaki challenge dzisiaj nagrywamy?
Tylko dzisiaj bez Adama, bo powiedział, że dzisiaj nie chce.
O, tak nie będzie. Weź kieszonkową borówę, weźmiemy go.
No tak, przecież... Zapomniałem, że to mam. Witaj!
Co? Co porabiałeś?
Miałem właśnie dwie dziewczyny w łóżku.
Graliście w bierki?
Wielkie bierkowanie, zapraszamy.
Przeklinam dzień, w którym ci to dałem.
Zwój. Ej, jesteś kanibalem? Jesteś tym, co jesz. Panowie, rzuciłem tą butelką i mam pomysł na challenge. Zagramy w piłkarski curling.
Jak trafię w poprzeczkę, to gramy.
Tu wstawię dźwięk poprzeczki. <laughs> Zawsze jak trafiam okienko, to muszę pomodlić się.
In nomine Patris!
Przekazał mi swoją energię właśnie, patrz. Ej, gdybyś mnie nie podciął, to bym...
Ej, dolne!
To gramy w losowe zadania losowymi piłkami. Mamy tutaj najfajniejszą meczówkę, ale mamy też również piłkę do kosza, piłkę do rugby, małą piłkę, małą piłkę do kosza, gumową.
To jest najfajniejsze.
Gumowa jest najfajniejsza. No. Co, chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Okej, to gramy, nie?
Mam plan.
Masz plan? Plan B?
No, chodź ci powiem. Wyobraź sobie, ty otworzysz portal, który pojawi się koło Rudego.
Mhm.
A ja se rzucę w niego borówką. <laughs> Dobra? Dobra, otwieraj portal tutaj, szybko.
Dobra, rzucaj.
Zamykaj, zamykaj! <laughs> Dobry, dobry.
I jak tam było?
O Jezu.
Dobra, grajmy ten challenge.
No nie, to nie to samo co 10. Chociaż 10 lat temu też nic nie potrafiłem.
Pierwszy los. Chcesz wylosować jaką piłką, czy w jaki challenge gramy?
Ja chcę jaką piłką?
Kosz.
Dwa, kosz. No nie.
Wylosuj, w co gramy. Sam na sam, każdy z każdym.
No to każdy z każdym mamy zagrać piłką do kosza.
No i pięknie.
Ej, gdzie jest do kosza?
Tamta?
O, no tak, no, <laughs> która.
To jest dookoła świata? Piłką do kosza. Ona jest większa, co sprawia, że dookoła świata jest trudniejsze.
Czekaj, ja ci pokażę takie dobre dookoła świata.
No i co żeś zrobił? Piłę wykopałeś.
3, 2, 1.
Co jest? To jest dookoła świata. Aż ponczusia wyplułem.
Ej, jak nie skillem, to siłą.
Gramy. Każdy z każdym, sam na sam. Ty zaczynasz?
Wiesz co? Ktoś tu kiedyś wyzywał borówę. Zdradził nas. Komu jeszcze dałeś teleportujące kulki?
Boruwa.
Są zbyt powszechne, bym miał nad nimi wszystkimi kontrolę.
Musimy znaleźć je wszystkie i zlikwidować.
I zobaczycie to w następnym odcinku. Pierwszy horcrux zniszczony.
Sam na sam z połowy, zaczynam.
No, to tu stój już.
Nie no, ja chciałem mu dziurę zasadzić.
Gdzie do czego? <laughs> Co?
No zrąbałem.
<laughs> No to teraz ja idź na bramkę.
Mogłem cię po prostu ominąć.
Mogłeś!
To nie masz punktu.
Wiem.
Nie masz punktu.
Chciałem zrobić to śmiesznie.
Dobra. To patrz, jak ja śmiesznie zrobię.
Ale to było dobre. Ale nie ma bramki.
Nie! Nie trafiłem!
Śmiesznie to ty się, Michale, pogrążyłeś. Nie ma punktu. Nie ma.
Brzezik, tylko przedłużyłeś swoją kompromitację.
Ty się nie kompromisuj lepiej.
Rudy mówił do Brzezika, że się kompromituje, a zaraz zobaczymy, jak to się tak naprawdę skompromituje. Ty jesteś chodzącą kompromitacją.
Ja!
Ło, jeszcze okno chyba było.
Dobra, Adam ma punkt.
No, pierwszy raz w życiu Adam prowadzi w ogóle z kimkolwiek.
Nie pierwszy. Kiedyś prowadziłem w tangu.
W gangu?
No.
Dzwonię na policję.
Ja myślałem, że znowu flip-flopa zrobisz. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
Nogi mi odmówiły posłuszeństwa. To mi spada.
Ha! Ankara Adam, Ankara Adam. Co zrobi? Co zrobi ten pomarańczowo włosy?
Spokój, grabarza.
<laughs> Podał! To ja teraz. Stoisz dalej. O! <laughs> Ej, chciałem tak
Tego, to wychodzi, że na razie wygrywam. Mam 100% więcej punktów.
<laughs> Panie Adamie, piąteczka.
To losuj nam piłkę, ja wylosuję nam zadanie. Podrzuć ze stopy do bramki, może raz się odbić. Mała kosz.
Mała kosz.
O ja, to będzie trudne.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Co tu tak blisko jest ta kropka? A, bo to jest jedenastka to jest? Nie, to jest dwudziestka.
Pole karne ma 16 metrów, a nie 20.
No to 16 tutaj, no.
No.
No to patrz, tutaj jest 5 metrów.
<laughs> Tyle to 2 metry.
I 5-metrowy ma... Gdzie kupowałeś tą miarkę?
A to nie tak, że trzymasz na stopie i podrzucasz?
No właśnie pytałem się, ale nie zyskałem.
No, no właśnie o to, o coś takim. No podrzuć do góry. Nie tak.
Jak?
Szło dobrze, tylko niecelnie.
Podrzucasz i strzelasz.
Ej, nie, było, że z podrzucenia.
No.
Nikt nie mówił, że mamy kopnąć z podrzucenia. Nie, nie, nie.
No właśnie, ja też.
Tak?
Znowu zmieniasz zasady. Nie, nie, nie.
No jak tak nie było? Dobra.
Michał, mistrz zmiany zasad.
To główka wymyślał, to powiedz jak chcesz.
No ja myślałem, że ma leżeć na ziemi i mamy ją tylko tak podciąć, tak do góry podrzucić, wiesz.
No.
Tak?
O to chodziło cały czas.
Aha, no dobra.
Dlatego nie wiedziałem do ostatniego momentu, co robić.
No właśnie, a Brzezik, kurczę, się urywa z jakimiś trzymaj na nodze, rób, kurczę, ninja.
Medytuj w powietrzu.
Złap sobie tą piłkę, zrób zen. Zrób przejście, zrób zen.
Dobra, robimy jak chcecie.
Podrzuć piłkę z rudym na plecach.
O, jak ty, Adam, to zrobisz?
Pierdolę, to jest ciężki.
<laughs> A teraz ty spadłeś. A tak zrobicie?
Nie.
Nie, i nawet nie chcę próbować.
No dobra, podrzucamy tak do bramki, tak?
No.
Bo to jest za łatwe wtedy.
Haha, widzisz?
<laughs> Dobra, trudne.
Znowu się okaże, że ja muszę pokazywać, jak to robić.
Jak trafisz, to masz 3 punkty. O, dobra,
Ale dalej prowadzi.
No dobra, ale gramy dalej.
Nie, ale już bez rudego na plecach.
Okej. Dobra.
To było prostsze niż myślałem. Michał, mistrz Orlika. Mistrz Orlika, przypominam, 0 punktów.
Tak? To patrz.
A co ty drugi raz kopiesz?
O drugim teraz. O 2 punkty teraz.
Aha.
No, ty już masz lajcik. O, na farcie.
Na styku, na styku, panie.
O!
O, panie.
Czyli masz 2 punkty, 2 punkty, 3.
Dobra, prowadzę.
Teraz wyzwanie takie, kto zrobi tak.
Ja zrobię tak kamerą.
O kurde, <laughs> dobre. Do małej bramki piętką z linii pola karnego. Gumowa piłka.
O, jakie to będzie trudne.
O ja.
O ja cię kręcę. Nigdy w życiu nie było niczego trudniejszego w moim życiu. Nigdy w życiu. Gumowa piłka, mała bramka, jedna piętka i dupa Michała. Ła! <laughs>
Ty zaczynasz piętką do tej brameczki.
Mogę tak, mogę tak.
Tak.
Nie?
Tak.
Mogę nawet skoczyć z dwóch.
No jak chcesz, nawet saltem.
Nie ma.
Nie no, słupek nie.
Dobra.
Nie! Miałbym 3 punkty.
A to dalej tak, to pierwszy ma 3 punkty?
Tak.
Do ilu gramy punktów? Do 100 milionów. To widzimy się za 10 lat. Patrz, ten oszukał i daje na kropce.
A gdzie ma być?
No właśnie.
Na linii?
No, chciał oszukać.
No to proszę.
Dyskwalifikacja.
Tak, wygrywamy. Kurde. O kurde. Kurde. <laughs> A jakby wleciało jeszcze po słupku.
Planowałem to inaczej zrobić.
Zdaje się, że mam pomysła.
O!
To była pięta?
To była...
To była pięta, Brzezik!
Pięta nie ma klienta, gitara się ma.
Niech będzie.
Widzowie, zaliczacie mu tę piętę? Bo ja nie wiem. Borówa spadł. No dobra.
Czyli my gramy o drugie miejsce.
No.
Trzeba analizować przepisy, Brzezik.
Ja mogę wyrównać do Borówy.
A.
Otóż nie. Co?
O, trafiłem!
5, 4, 4.
4. Ostatnie zadanie, decydujące.
Ostatnie zadanie to jest...
To jest ten, kto do turnieju trójmagicznego.
Deskorolka bramki.
Deskorolka do bramki.
Rugby.
Może raz, max dwa razy odbić się.
Dobra.
I musi wlecieć do bramki jakoś.
Okej.
To strzelaj.
Dobrze.
Ładnie. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Ja!
Dziękuję. Ale mnie zmyliło.
Bo może wyrównamy. Może nici będzie z twoich starań.
Czyli ja mam punktów teraz 7, jeśli oni nie trafią. Ja ci nigdy źle nie życzyłem, ale oby się trafił.
No.
Dobra, może będzie dogryweczka.
Główka, jak mówił? Mówił do dwóch czy od 1 do 2?
Że dwa razy może się odbić.
I raz.
A Michał powiedział, że...
Czyli nie powiedział minimalnej ilości, okej.
Nie no, powiedz... No co ty?
Max.
A damn it!
Co to?
<laughs>
Jakie miało znaczenie twoje wypowiedzi, jak i tak nie trafiasz? To może po prostu się go nie słuchajmy. Michał, dogrywka.
Kto z nas trafi, ten wygrywa cały challenge.
Czekaj, tak?
Znowu ty kontra ja.
Tak. Znowu my. Tak samo jak...
Znowu nieprzespane sny.
Ej! Ej!
Brzezik! To jest Strepsils!
A tak zrobicie? Dobra, pana to. Czekaj, przełożę sobie telefon tu.
Wstań, zrobię cieszynkę, wskoczę na ciebie.
<laughs> Co już się cieszysz?
Kto wygrał? Mistrz Orlika, trzy konkurencje, trzy proste konkurencje, które wygrałem. <laughs> Spójrzcie na Michała. No, szkoda gadać, nie?
Nie trafiłem w deskę!
Ani w piłkę! <laughs>
To był kolejny odcinek, moi drodzy. Ja na desce, bo ja jestem zwycięzcą, to jest podium. Moi drodzy, oglądaliście Wielkie Orlikowanie. Zwycięzca, drugie miejsce, trzecie miejsce. Wielcy Orlikowcy!